Wszyscy już na miejscach?
Tak!
Tak, Ale fajnie, że siedzimy razem.
Wszyscy! Tak!
Ej, Tupciu, masz fajną lunetę. Mogę zobaczyć?
Nie, już nie jesteś moim przyjacielem.
Dlaczego nie jestem twoim przyjacielem?
Bo nie. I już.
No to ruszamy.
Kuku, kuku, ktoś kuka w lesie. Kuku, kuku, słychać wśród drzew. Cały las śpiewa, cały las tańczy. Kuku, kuku, radosny śpiew.
I jesteśmy!
Hurra!
Pamiętajcie, nie oddalajcie się od grupy i trzymajcie się razem.
Widziałaś, jak
pięknie! Moglibyśmy teraz z twoją lunetą udać się na poszukiwania.
Nie!
Jesienią liście na drzewach zmieniają swoje kolory. Nazbierajmy liści w każdym kolorze, jaki znajdziemy.
O? To motyl! Widziałem pierwszego motyla! Chodźcie tutaj wszyscy!
Ani trochę mu nie wierzę.
Ja też nie.
Ale to prawda! Chodźcie zobaczyć! Jest naprawdę piękny!
O! Jest motyl! Ja pierwszy zobaczyłem motyla! Jestem najlepszy!
Ale śliczny!
Brawo, Beniu! Zauważyłeś pierwszego motylka. O co chodzi, Tupciu? Nie lubisz motyli?
Lubię, ale widziałem go wcześniej. Wołałem was, ale nie przyszliście. A ja wtedy mówiłem prawdę.
Nikt nie chce cię słuchać, bo stale zmyślasz jakieś historie.
Co mam zrobić, żebyście mi znowu wierzyli?
Obiecaj, że przestaniesz opowiadać te bójdy na resorach.
Jeśli przyrzeknę, to będziecie mi wierzyć jak dawniej?
Ależ oczywiście, Tupciu.
Patrzcie, ile motyli!
Ale one są kolorowe.
Tak piękne, że trudno sobie wyobrazić.
Tym razem powiedziałem prawdę.
Wiem.
O!
Jak dla mnie wszystko jasne, Tupciu. Jesteś tylko trochę przeziębiony i masz nieznacznie zaczerwienione gardło. Nic więcej. By wyzdrowieć, musisz pić syrop.
Wiedziałem! Wiedziałem! Okropnie gorzki syrop!
Okropnie gorzki? Przykro mi, niestety nie mam gorzkiego. Mam tylko smaczny, malinowy syrop. I zalecam też picie mleka z miodem na twoje gardło. A skoro tak dzielnie się zachowywałeś, oto w nagrodę twój lizak.
O! A, widzisz, Teddy? Mówiłem ci, że nie masz się czego bać. Nie dostaliśmy okropnego syropu, tylko pyszny lizak.
Może nas pan odprowadzić?
Oczywiście. I wtedy mi wszystko wytłumaczycie. A teraz uspokójcie się, nic wam nie grozi. Policjant Albert jest z wami.
Bardzo martwiłyśmy się o was.
Ja przepraszam, mamo. Chciałem tylko znaleźć Tediego i Becia poszła ze mną i...
Tym razem przesadziliście.
Chcieliśmy zaraz wrócić do domu, ale wtedy...
Spotkaliśmy drzewo potwora z tej książki!
Tak. Mnie też wzięli za potwora i przestraszyli się nie na żarty.
Gdybyś mnie posłuchał i był grzeczny, Teddy nie musiałby na ciebie czekać.
Teddy? Teddy! Teddy! Tęskniłem za tobą. Gdzie się podziewałeś?
Przyniósł go pan Jarzynka, kiedy was nie było.
O, przyniósł też książkę? Widzisz? Drzewo zmieniło się w potwora.
Ale straszne.
O, bajka o drzewie potworze. Uwielbiałam jej słuchać, kiedy babcia mi czytała.
Mamo, możesz mi ją kupić?
Jeśli będziesz grzeczny, kupię następnym razem.
Przyrzekasz? A co będzie, jak zapomnisz?
Nie zapomnę, obiecuję.
Jej! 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 <laughs> Pa! O!
Możesz mi powiedzieć, jak mam nieść torbę z zakupami, skoro nie mam rąk?
O, rób to, co ja. Zjadaj wszystko od razu, na miejscu.
Chodźmy się bawić.
Dobra!
O, najpierw odłóż plecak.
O, gdzie jest Teddy? Mamo, czy wzięłaś Tediego?
Nie, Tupciu.
Dobrze szukałeś w plecaku?
Nie ma go tutaj. Nie ma go tu. Nie przestraszysz mnie burzą. Przyjdź tu, to popamiętasz. Wejdź, jeśli masz odwagę. A masz! A masz!
<laughs> Brawo, Tupciu!
<laughs> Na dzisiaj już dosyć zabawy, dobrze? Najwyższy czas pójść spać. Dobranoc, słodkich snów.
Dobranoc!
Tupciu, Borys?
Borys, Benio cię woła. Nie, on woła ciebie.
Tupciu, Borys, nie śpicie?
Słyszałeś? Ciebie woła. Nie mogę do niego iść. Jest mi zimno. Ty idź. Ja też nie mogę, bo śpię. Ale Borys, ja... To nieprawda, że jestem taki odważny. Okropnie boję się burzy. Ja też się boję. Bardzo. Jestem taki głodny.
No proszę, jaka duża i piękna urosłaś. Tupcio lubi marchewkę i z pewnością nawet nie przypuszcza, że to warzywo. Zobaczmy. Pomarańczowa, dojrzała. Ta marchewka jest w sam raz do wyrwania.
Marchewka jest pyszna. Uwielbiamy ją, Teddy. Babciu, czy mogę dostać marchewkę?
Co takiego? O nie!
Dlaczego?
Dlatego, mój skarbie, że ty nie lubisz warzyw. A ta piękna marchewka jest warzywem.
Co ty mówisz? Marchewka jest smaczna.
Oczywiście, tak jak wiele innych warzyw. Albo jak ten pomidor. Jest naprawdę wyborny.
To nieprawda.
Niestety nie dowiesz się tego.
Tupciu, chodź tu na chwilę.
Mamy dla ciebie niespodziankę.
A? Jej! Organki, takie o jakich marzyłem! Dziękuję, dziękuję!
<laughs> Nie mogłyśmy lepiej trafić.
Jesteś zaskoczona? Nasza rodzina ma muzykę we krwi.
A to pech, już zaczyna padać.
Tupciu, chodź szybciutko do domu, bo zmokniesz.
Już idę!
O nie, zostawili go samego na deszczu. Zniszczy się. Jaka szkoda, on jest taki ładny.
Nie wiem, co w tym ładnego.
No widzisz, obraziłeś go.
Tu nic nie ma. Tutaj też nie. Mogę cię zapewnić, że w tym pokoju nie ma żadnego potwora. Nawet najmniejszego, ponieważ potwory nie istnieją. I czy jesteś spokojniejszy? To znaczy, czy Teddy jest spokojniejszy?
Tak, dziękuję, dziadku.
Nie ma za co. Dobranoc.
Mówiłem ci, że nie ma potworów. Dziadku, w pokoju nie ma potwora, ale jest na zewnątrz.
Chodź ze mną, wnuczku.
Ale dziadku, ja nie chcę wracać do łóżka.
Wcale tam nie idziemy.
Doprawdy? To dokąd się wybieracie?
Pójdziemy oswoić się z ciemnością.
Teddy jest najlepszy w przekonywaniu maluchów. Z moją małą siostrą zawsze mu wychodzi.
Myślę, że to doskonały pomysł.
Cześć, Gugu. Nazywam się Teddy.
Brawo, udało ci się.
Chcesz się ze mną pobawić? Gorąco mi, a tobie? Trzeba się ochłodzić. Jest tu gdzieś woda?
Oczywiście, Teddy. Czy mam odkręcić?
Jak myślisz, Gugu, możemy odkręcić wodę?
O, jak cudownie. Tak szybko się uwinąłeś?
To zasługa mojego pomocnika, Tupcia.
I Tediego.
Witam. O, jesteś już. Co za punktualność.
Tak, u doktora Bazyleusza było ciekawie, ale strzyżenie moich kolców to znacznie lepsza rozrywka.
Ja nie bawiłem się tak dobrze, jak się spodziewałem.
A wiesz, pomaganie Marcelowi to była naprawdę super zabawa.
Naprawdę?
Tak.
Uwaga, kapitanie! Olbrzymia ośmiornica! Pilnujcie się, żeby was nie capnęła swoimi wielkimi mackami.
Przestań już! Przecież to liść. My udajemy.
Ja wiem, ale ja tylko... Ja cię osłaniam. <laughs>
O, świetnie. Dzięki, Beniu.
Uważajcie, żeby nie wpaść do wody.
Hej, Beniu, ty się nie boisz?
Drodzy piraci, których nic nie przeraża, zapomnieliście chyba, że mamy kamizelki ratunkowe, więc nic nam się nie stanie. A co to?
Nasz statek sam wraca do brzegu.
No nie zupełnie sam. Zauważyłem coś innego.
Ściąga nas wrogi statek!
Nie! Nasze mamy!
Jestem głodny. Chyba wszystko w porządku. Myślę, że możemy zejść i zjeść. Już idę! Mamo, dlaczego jest tyle talerzy?
Przyjdą goście.
Goście?
O, już są.
Ja otworzę. Witam.
Myślę, że mamy mały problem. Tupciu, byłoby lepiej, gdybyś mi powiedział, co się stało. Chyba nie masz zamiaru cały czas się ukrywać.
To jest mi bardzo dobrze.
Uspokój się. Chodź.
Ja nie chciałem zniszczyć swetra mamy Borysa. Zrobiłem to niechcący. Nie chcę iść do więzienia.
Synku, o czym ty mówisz?
O tym, że pani Marysia przyprowadziła policjanta, żeby mnie aresztował.
Jestem pewna, że Albert przyszedł spróbować jednego z moich słynnych ciast. A jeśli chodzi o panią Marysię, możesz ją za to przeprosić. Odważysz się to zrobić?
Tak.
Dobranoc, Bodziu. Słodkich snów. <laughs> O? Bodziu? Co tutaj robisz? Zostań w swoim łóżku. O? Przestań, bo wszystkich obudzisz. No już dobrze. Dzisiaj możesz spać ze mną i z Teddym, ale to będzie ostatni raz.
Tupciu, śpiochu, czas wstawać.
Jestem zmęczony.
Musisz nakarmić swojego ulubieńca.
Bodziu? Bodziu, gdzie jesteś? O nie.
O, mamo, dlaczego ściszyłaś radio?
Ponieważ mamy coś ważnego do powiedzenia.
Wieczorem wychodzimy z przyjaciółmi.
Jak to? Zostawiacie nas w domu samych?
Niezupełnie, nie będziecie w domu sami. Przyjdzie was popilnować niania. Na imię ma Kitka.
Jakaś niania? Nie! Nianie są brzydkie i złe.
Mylisz się. Kitka to świetna opiekunka.
Tak, świetna. W pożeraniu dzieci. Tak robią kosmiczne potwory.
Tupciu, czy ty przypadkiem nie przesadzasz?
Wow, potwornie głodny, zły kosmita. Wow.
Och, przestań, synku. Kitka opiekuje się także Borysem i jakoś go nie pożarła. To na pewno ona. Dzieci, chodźcie się przywitać.
Nie i nie. Nie i nie.
Tak i tak. Chodź, Tupciu.